Cześć, witam Was, Mike standardowo z tej strony. Witam Was w przerwie na reprezentację, gdzie będzie się działo sporo w kadrach. Czekamy na ten okres, ponieważ jak sobie zobaczycie kilka filmów w tył, cofniecie się do okresu, gdzie typowaliśmy euro, gdzie typowaliśmy eliminację, udawało się robić mega zysk, głównie na rzutach rożnych, ale nie tylko, bo i na typach własnych. Zapraszam serdecznie, jeżeli ktoś po prostu nie wierzy, niech się przesunie, bo statystyki ciągle prowadzę i wnioski z tego, jak gramy kadry. Mam na to swój jakby taki schemat gry w głowie i tutaj też w tym filmie podzielę się z Wami swoimi przemyśleniami i zobaczymy, jak tym razem wyjdzie. Zanim na to nastąpi, to zapraszam, daj lajka, daj subskrypcję, zostaw komentarz, to napędza kanał. Poza tym jesteś na bieżąco i zazwyczaj widzisz film wtedy, kiedy trzeba, a nie, że coś ci umknie, więc pamiętajcie jak najbardziej o subskrybowaniu tego kanału, a myślę, że warto, bo odznaczamy się całkiem sensownymi typami i przemyśleniami. Jeżeli ktoś ogląda ostatni film, to za moment wie, że za moment będzie tutaj nowa wersja tego serwisu, odsłony, szczególnie graficzna, ale wejdzie też kilka fajnych upgrade'ów wzmacniających wartość, nowości, więc czekamy jak najbardziej. Wbijaj na podziemnetypy.com, sprawdź się jako typer, jeżeli chcesz wykupić sobie kogoś sensownego, tu masz opisanych typerów lub ich obserwować, możesz zrobić to poprzez mail lub SMS, wykupując sobie takie opcje, ewentualnie śledzić w zakładce Moi typerzy zupełnie za darmo. Więc zapraszam, jest naprawdę kilku, nawet nie kilku, kilkunastu ciekawych typerów, gdzie można sobie ich propozycje, tak jak widzicie tutaj, mieć na własny użytek. Albo jeżeli chcecie sobie sprawdzić historię własnych typów, przeliczyć yield, zobaczyć, jaki profit udaje się Wam generować, no to tutaj w podziemnej lidze typów macie całą ofertę i możecie się bawić. Więc jeszcze raz serdecznie zapraszam. Jeżeli chodzi o tematy bieżące, jeżeli komuś nie wystarcza to, co nagrywam na YouTube, ewentualnie podajemy na kanały otwarte, no to ma Patronite. I to jest też jeszcze jedna kwestia, bo ciągle się zastanawiam, czy nie zmienić trochę tego formatu naszych nagrywek, bo dość czasochłonne dla mnie jest przygotowywanie tabelek, rozliczanie 20, czasem 40 meczy na jednym odcinku.
No i jeszcze ich analiza. Więc dajcie mi znać, czy w komentarzach, czy na przykład nie wolelibyście takiego formatu krótszego, ale więcej filmów i typy wybrane. Na przykład jeżeli gramy Ligę Holenderską, to nie podaję tych typów 20 z overami, albo nawet, nie wiem, w kolejce 8 meczy, tylko wybrane typy, krótkie omówienie. Czy po prostu wolicie to, jak jest do tej pory, czyli pełny poglądowa tabelka, moje sugestie, a wy sobie robicie z tym, co chcecie. Proszę, dajcie mi znać, bo to jest istotne, zastanawiam się, ponieważ te filmy, które nagrywam raz, że są też długie, a przygotowanie do nich naprawdę jest czasochłonne. Jeżeli chodzi o Patronite, zapraszam serdecznie tych, co chcą pograć bardziej. Standardowo od 50 zł już macie grupę AKO na dziś, gdzie podajemy AKO bez podatku na polskich bukach, na przykład to Totalbecie, Fortunie. Sekcję live, gdzie wpadają typy na żywo. Tutaj macie sporty USA, oddzielnie można sobie wykupić, dopiero te sporty USA będą wchodzić w dobrą fazę, bo za moment NBA startuje. Grupa, którą ja prowadzę za 100 zł, czyli grupa VIP, można tak to nazwać, to są moje propozycje. Holandia, rzuty rożne, ale nie tylko i ja również wyszukuję wartościowych typów w sieci, więc to jest w zasadzie taki największy core tego serwisu. No i jeżeli chcecie mieć wszystko, no to to już jest taka opcja bestseller za 160 zł, sobie sami możecie sprawdzić, co chcecie. Oczywiście jest to tylko opcjonalne, bo część rzeczy wrzucamy też na kanał. Ja Wam tylko pokażę, jak wyszedł wspaniały wynik we wrześniu. Ten rok w ogóle to jest jakaś miazga. Jak ktoś zobaczy tego typu wynik, no to może nie uwierzyć. Ale gramy stawkami 10 na 10 i czasem 5 na 10, tak jak tutaj mamy tutaj w regulaminie. Więc jest on w ten sposób rozliczony. Gdybyśmy grali po prostu sztywno 1J płasko, no to ten przecinek sobie możemy przesunąć i mamy wynik 129 jednostek. Mi tak po prostu łatwiej, tak przyjąłem od dawna już, że 10 na 10, 5 na 10, nomenklaturą z bloga beta po prostu i tak zostało. Grupa live'ów miała 60J na plus, grupa USA bodajże chyba 8J na minus. Na grupie AKO jeszcze nie rozliczamy, bo tam czasami wpadają wam typy ze skanera, czasami AKO, więc ciężko by było tutaj sensownie rozliczyć statystyki na danej grupie. Więc tak to wygląda. We wrześniu było naprawdę mega. Typy podajemy różne. Tutaj taki przekrój mogę pokazać, jak to mniej więcej wygląda grupa zamknięta na Telegramie. Na ten moment mamy 4 października i 22,6 jednostki na plus, ale za moment właśnie ten gorący okres, czyli kadry. Mam nadzieję, że w tych kadrach znowu coś wyciśniemy i uda nam się zarobić, więc zachęcam bardzo. Wspierając po prostu nas przez Patronite, przyczyniacie się też do rozwoju podziemnetypy.com i to bardzo fajnie się napędza. Dzięki zatem. Jeżeli jeszcze się zastanawiacie, no to jest też możliwość szkolenia. Ostatni film o Airballu, jak on działa, miał fajny wydźwięk, bo bardzo dużo osób napisało do nas na priv.
Pokazaliśmy tam, jak działa skaner do live, czyli do live'ów, czyli popularny, a czy może niepopularny, bo mało kto o tym słyszał, Airborne, Running Ball, jak to woli. My mamy na to napisany algorytm, który naprawdę wysyła nam perełki już przeanalizowane po algorytmie. Jeżeli chcielibyście coś takiego robić ręcznie, no to powodzenia, ponieważ jest to bardzo dużo szukania, no i niestety mega, mega czasochłonne i może nie dać gwarancji rezultatów. Tak jak wspominałem, będziemy sobie robić też takie sesje darmowe live, żeby pokazać Wam też naocznie, jak coś wygląda, bo wielu z Was pewnie się zastanawia, po co ja mam dołączyć do takiego szkolenia. Nie wiem, czy mi się uda coś z tym zrobić, czy nie uda. No po to my robimy właśnie szkolenie, żeby Ci się udało, żebyś po prostu wiedział, jak z tych narzędzi korzystać, a nie tylko wykupujesz dostęp do danego skanera i radź sobie, chłopie, sam. To tak, to by mogło wyrządzić więcej szkód niż po prostu taką formę, jak przyjęliśmy, bo szkoląc Was i jesteście na grupie, macie cały czas wskazówki, jak to po prostu robić. Patrzymy, czy robicie błędy, zwaniamy się co jakiś czas i w ten sposób to wygląda. Sam dostęp do skanerów, pytacie, no nie ma na razie dla nas sensu, bo cóż z tego, żebyśmy udostępnili, że proporcjonalnie mniejszą cenę, gdy byłoby to dla Was być może korzystne, ale chwilowo, bo długofalowo na pewno nie, bo nie wiedzielibyście, z jakich promocji skorzystać, jak to kombinować, szczególnie w Airballu, na co zwracać uwagę. Po to jest właśnie to nasze szkolenie, żebyś ty już wyszedł kompletnym jakby produktem do tego, żeby samodzielnie próbować generować profit, tak? Pamiętajcie, że w drugiej edycji cena jest proporcjonalnie wyższa, ale nowością są skanery dla Unibetu i Bet365. Takie głosowanie zostało przeprowadzone u nas na grupach, więc gracze chcieli tych dostępów. No poza tym naprawdę tutaj teraz wyrównają się te proporcje, bo wcześniej mieliśmy główny nacisk na polskie buki, czyli Totalbet, Fortuna. Airball może być ogólnodostępny, mogą używać gracze grający w Polsce i poza Polską, bo wiadomo, ustawa wszędzie jest gdzie inna. Teraz do drugiej edycji miejcie świadomość, że my będziecie mieli do dwóch gigantów dostęp do skanera, gdzie naprawdę na Bet365, jeżeli ktoś ma legalnie możliwość gry, no to potrafią wpadać perełki i nawet i 20% z value. Więc uważam, że warto. Zapraszam Was serdecznie, a w związku z tym, że sporo nas pisaliście nam odnośnie tego filmu o Airballu i wielu z Was zaciekawiło. Tak, bo tak gra większość najlepszych typerów, głównie na Blogabecie, którzy osiągają duże wyniki. No w sumie jak ktoś by chciał, to też taki skaner może sobie wykorzystać do lansowania własnego profilu na Blogabecie, czy gdzie indziej, na podziemnych, czy gdziekolwiek jeszcze innej. No użytek macie, po prostu robicie z tym, co chcecie. My Was szkolimy, jak osiągnąć najlepsze efekty. Więc po prostu wpadłem na pomysł, że może fajnie będzie zrobić konkurs na tą drugą edycję. Mieliśmy w pierwszej edycji konkurs, też wygrały dwie osoby i w drugiej edycji, w związku z tym, że mamy przerwę na kadry, Nasza propozycja jest taka, że dwie osoby mają szansę wygrać 30% zniżki na szkolenie. Jest to naprawdę spory rabat, bo on pozwoli Wam uzyskać cenę niższą o około 600-700 zł, myślę. Zależy, jaką opcję wybierzecie, czy spotkanie z nami, czy online. Te opcje różnią się chyba o 200 zł różnicy, ponieważ no, spotkanie jest trochę większa logistyka i sporo większe koszta niż jakby platforma online sama, bo niektóre rzeczy są już dostępne, na niektóre rzeczy pracujemy. Więc jeżeli ktoś jest zainteresowany tym tematem, no to myślę, że jest to spory handicap na waszą korzyść. Zasady są bardzo proste. Wybierzemy dwie osoby, które taki rabat dostaną. Pierwsza rzecz, no to wytypujcie dokładne wyniki strzelców meczy Polska-San Marino. Ci, co po prostu osoba, która trafi, wygrywa. No chyba że po prostu będzie więcej osób, które trafią ten sam wynik, no to wtedy strzelców, wybierając pośród strzelców, wydedukujemy, kto wygra daną nagrodę. A później, jeżeli by się nie udało, no to kto pierwszy, ten lepszy. No tutaj myślę, że macie spore pole do popisu, bo tutaj wynik nawet może być dwucyfrowy. Więc zapraszam, dajcie w komentarzu właśnie wiadomość, jaki jest wynik. I druga opcja konkursowa, oczywiście możecie wziąć w dwóch naraz, tak, bo dwie zniżki są do rozdania. Wybierzemy najciekawszy i najbardziej kreatywny komentarz, czy Paulo Sousa powinien być dalej trenerem reprezentacji Polski? I to też zostawcie w komentarzu taką waszą opinię. Najciekawszą też nagrodzimy 30% zniżką, a więc macie dwie szanse, żeby wygrać. Typować wynik Polska-San Marino i druga, czy reprezentacji Polski powinien dalej prowadzić Paulo Sousa. Zapraszam do zabawy. Wyłonimy w następnym filmie laureatów i wówczas, jeżeli wygracie, no to zgłoście się do nas, to 30% zniżki zostanie Wam przyznane. Więc życzę powodzenia. A propos rzeczy bieżących, czyli przejdźmy sobie może do typowania. Ligę holenderską rozliczmy z ostatniego weekendu. Niestety tym razem nie udało się wyjść na plus, chociaż tak naprawdę wynik jest bliski zeru. AKO nie weszło, no to też można, jeżeli by to podliczyć wszystko, to już ten minus jest bardziej wyraźny. Nie było bardzo gdzie urwać jakiś po prostu, nawet skeszować jakiegoś meczu. No, jeżeli ktoś by się uparł, no to PSV można by wygrywało chyba do 10 minuty 2-0. A potem stracili trzeciego gola, ale nie zapisuję tego, bo było już by to trochę kuriozalne, ponieważ graliśmy handicap połówkowy, więc z cash-outem no to naprawdę są jakieś śmieszne pieniądze, więc PSV nam sfrajerzyło trochę, gdyby to PSV właśnie weszło i zaczęło grać od początku, bo te trzy bramki to praktycznie padły nam w ostatnich 10 minutach, no to ten wynik zgoła by był odmienny, bo naprawdę kilka ciekawych kursów nam weszło, typu Vitesse po 4,30, wygrało Utrecht z Feyenoordem, no bezpiecznie zagrałem na Utrecht plus 2, ale mówiłem wam, że to będzie ciężka przeprawa dla Ajaxu, bo te drużyny ze sobą Tak, grają jakby po swojemu. Utrecht nigdy nie oddaje łatwo meczu, Ajaxowi ciężko się gra nawet u siebie z Utrechtem. No i patrzcie, 0-1. Ja dawałem na Utrecht plus 2, po bardzo fajnym kursie 2,20 plus 2 to jest spory handicap. Szkoda, że ryzykownie nie wszedłem. No ale nie można mieć wszystkiego. Sittard Nijmegen. Nijmegen też bardzo ładnie wygrywa nam po kursie 3,16. Może ktoś powiedzieć, że sporo czerwonego, ale mogę też powiedzieć, że sporo pecha. Akurat w tej kolejce pech jest na naszą niekorzyść. Mam nadzieję, że za jakiś czas to się odwróci. Znaczy zawsze suma pecha, szczęścia, ona się będzie równoważyć. Więc tutaj ten pech na naszą niekorzyść, ponieważ no Groningen powinno wygrać z Twente na spokojnie i powinno prowadzić 3-0 albo powiedzmy nawet 2-0 na 100% po większej ilości meczu, ponieważ sędzia bardzo chciał, żeby chyba to Groningen nie wygrało. Jeżeli obejrzycie sobie w sieci bramkę Deluwa, no to była taka fajna sytuacja, nawet powiem wam z tego punktu sportowego. Gość strzelił bramkę prawidłowo, dostał fajną piłkę, ominął obrońcę, ten obrońca się przewrócił, no i okej, sędzia wskazuje, że był faul. Dobra, no to był faul, no bo wiadomo, ludzkie oko może się mylić. No i cóż się wtedy stało? Protesty biało-zielonych, no i mieliśmy VAR i na tym VARze widać, że ten obrońca, on się przewrócił raczej sam, że to nie było żadnego kontaktu. No i ku mojemu zdziwieniu sędzia pokazał, że dalej był faul. No i zdziwieniu zawodników Groningen, no bo jak to? No i takich sytuacji w meczu mieliśmy dwa, gdzie sędzia zabrał dwa gole Groningen, już powinno być 2-0 lub 3-0, powiedzmy ten pierwszy, ten o tym bramce Deluwa, no to bardziej mogę mówić o tym faulu, bo to było najbardziej kuriozalne. A no niestety, jeżeli takie sytuacje są zabierane, to życie nam pokazuje, że lubią się mścić. Twente w końcówce strzela na 1-1, a czy może nie w końcówce, chyba jakiejś 70 którejś minucie, no i trudno, a nam fajny kurs ucieka przez takie rzeczy, nie wchodzi nam też over przez takie rzeczy i no niestety sport jest sportem, dlatego ta tabelka jest lekko czerwona. Teraz no nic nie zrobimy, AKO no szkoda, bo weszły nam dwa mecze PSV i Alkmaar na plus i tutaj Waalwijk też pokpiło trochę sprawę. Oczywiście wyrównali, później mieli okazję, mogli wygrać z Orłami, ale no nie dali rady, więc lekko minus, jeżeli oczywiście graliście w ten sposób, jeżeli graliście trochę bezpieczniej, na przykład na Groningen z handicapem, no to ten wynik mogliście mieć lepszy. Tabelki są poglądowe, ja wam pokazuję z mojej perspektywy, tak jak napisałem, jak by to wyglądało, więc do Holandii sobie oczywiście będziemy wracać po kadrach. No i też się zastanawiam, dajcie znać, tak jak mówiłem, czy chcecie dalej te całe tabelki, czy wolicie na przykład kilka typów najmocniejszych wybranych. Mi wtedy będzie szybciej nagrać powiedzmy 10-minutowy film niż znowu pół godziny i to wszystko sklejać, bo jest to czasochłonne. Dobra, omówiliśmy sobie Ligę Holenderską.
Ogólnie cała Liga Holenderska w tym sezonie to i tak jest wielka miazga, więc ten wynik praktycznie nie robi nam nic, bo to jest chyba pierwsze od 3 czy 4 AKO, które nie trafiliśmy w ostatnim czasie, gdzie wam dawałem i już wam to rozliczam, więc tutaj naprawdę nie ma się czym przejmować, tylko jedziemy dalej, jak Liga Holenderska wróci do gry. <clears throat> No i teraz cóż, eliminacje Mistrzostw Świata w Katarze. Mamy na razie mecze weekendowe. Spójrzcie, jak ostatnio wyszedł nam bilans, 3 kolejki plus rożne, 1187,2 jednostki. Wiadomo, tam każdy mógł mieć wynik trochę inny, bo nie da się tego 1 do 1, szczególnie rzutów rożnych, o czym będę jeszcze mówił, ale te typy nawet własne, one pięknie tutaj nam się realizowały. I to już chyba starsza kolejka i te rzuty rożne oczywiście nie zawiodły, jeżeli ktoś mi ufał, że gramy undery, tak jak pokazywałem na Euro, więc wynik po prostu zrobiony miazga, sporo osób na grupie było zadowolonych, no i wy też tutaj na YouTubie, więc nie będę zmieniał taktyki, bo tak sobie chwilę przemyślałem, czy coś zmieniać tu w tych rożnych, czy nie. Myślę, że nie, zostaniemy. Więc krótkie po prostu omówienie typów piątek. W sumie nie ma co wiele omawiać, bo ja sobie przyjąłem pewną zasadę tutaj, że będę grał trochę bardziej na underdogów i z handicapami, na przykład Cypr, Chorwacja. Ta Chorwacja nie jest w formie, ewidentnie oczywiście z Cypr też nie ma za bardzo czym straszyć, ale grają kadry, te mecze wydają mi się równe, handicap +1, mamy fajny kurs, bierzemy. Czechy, Walia. Myślę, że Walia ma szansę wygrać, nie jest słabszą ekipą od Czech, a nawet ma kilku ciekawszych zawodników. Czechy to jak widzieliście, to jest zlepek takich wyrobników. Można tutaj dać sobie handicap, żeby było bezpiecznie. Myślę, Walia plus 0,5 bardzo sensowny. Białoruś, Estonia, dla mnie Białoruś lepsza ekipa, kurs 3 bierzemy. Rumunia plus 1,5. Niemcy to też zależy, czy będą chcieli zagrać walca i przejechać się na drużynie, czy wystarczy im jakieś skromne zwycięstwo. Możemy zaryzykować po fajnym kursie. Gibraltar, Czarnogóra, no to też dość ryzykowny typ plus 1 po kursie 7 na Gibraltar. Lincoln Red Imps w lidze konferencji wszedł, więc ten Gibraltar nie jest dla mnie takim najgorszym sortem w tych reprezentacjach. Islandia, Armenia, myślę, że Islandia u siebie w końcu nie zawiedzie, bo zawodziła nas w poprzednich eliminacjach. Armenia, można powiedzieć, że łatwiejszy rywal niż miała wcześniej, więc gramy 2,06. Oczywiście te kursy mogą się różnić, bo ja to nagrywam we wtorek, a do weekendu to może być dużo różnic, więc ja potem to skoryguję, jeżeli będą naprawdę jakieś spore różnice. Łotwa, Holandia, Łotwa plus 2 u siebie 2,90. No Holandii nie będzie łatwo tutaj wygrać. Ja myślę, że skromnie tutaj wygrają. No może jedną, dwoma bramkami, no ale ryzykuję właśnie na Łotwę. Liechtenstein, Północna Macedonia, plus 1 na gospodarzy. Malta, Słowenia plus 0,5, że Malta nie przegra. Malta już ograła faworyta w tych eliminacjach ostatnio. Już nie pamiętam kogo, ale tak było. Rosja ze Słowacją, spróbujmy na Rosję, u siebie kurs sensowny. Turcja, Norwegia, no to tutaj mogę powiedzieć, że ta Turcja mega zawodzi od Euro.
Przed Euro mieli mecz z Holandią, gdzie wygrali 4-2, ale choć tu było dużo szczęścia, bo i wszystko po prostu wchodziło, ale później całkiem zjazd mocny po równi pochyłej. Nawet chyba ostatnio tam Turcja też właśnie, tylko jak zacznę szukać każdego meczu, co się działo. Z Holandią 6-1, więc widzicie, Turcy naprawdę nie są w dobrej dyspozycji. Norwegia ma naprawdę świetnych piłkarzy, mogą to wygrać. Więc ja ryzykuję z handy, możecie grać na Norwegię. Myślę, że typ warty gry. <clears throat> I mecze <clears throat> sobotnie. Kazachstan, Bośnia, retoryka. Kazachstan już dwa razy wygrał w końcówce, a z Ukrainą zremisował, ale z kimś wygrał, już nie będę szukał, bo będzie to naprawdę za długo, więc idziemy retoryką. 5:36, Litwa, Bułgaria na Litwę. Bułgaria też nic nie gra, oczywiście Litwa również, ale Litwa zagra u siebie i to są kadry, to będą wyrównane mecze. Azerbejdżan, Irlandia, myślę, że ma to sens, że może to wejść. Irlandia nie jest jakąś po prostu wielką drużyną, a Azerbejdżan u siebie zawsze jest groźny. Finlandia, Ukraina również, Ukraina też nie prezentuje najlepszej dyspozycji. Finlandia u siebie jest groźna, takie 1-0 to ja bym tutaj widział. Gruzja, Grecja, podobne myślenie, to są takie drużyny średnio może gorsze, ale no naprawdę w takim meczu jakby z Grecją to ja nie widzę sensownego faworyta, gdzie bym miał stawiać na nich dużo pieniędzy, więc idziemy tym schematem myślowym, który wam prezentuję. Szkocja, Izrael. Izrael miał kilka fajnych meczy w eliminacjach, ten Zahawi naprawdę z PSV strzela. Czemu by nie spróbować, że Izrael wygra z Austrią, wygrali faworyzowaną przecież bodajże 3 czy 4-1. Mają gaz z przodu po prostu. Szwecja, Kosowo, Kosowo +1. Na Kosowie też się nie zawiedliśmy, jak graliśmy jako underdoga, no bo to jest jednak kraj z byłej Jugosławii. Tam jest kilku klasowych zawodników, +1, spoko handicap, Andora, Anglia. No ryzykujemy sobie, zależy czy Angolom się będzie chciało strzelać na 3-4-0, czy może gładko sobie lekko wygrają ten mecz. No dość ryzykowny powiedzmy tutaj ten handicap, no ale spróbujmy. Wyspy Owcze, Austria, też na Wyspy Owcze +1. No Austria nie straszy, to ma to może większy sens. Węgry, Albania, myślę, że Węgry zepną się u siebie i dadzą radę z Albanią. Jak widzicie tutaj w tych eliminacjach zresztą często mamy takie dysproporcje, dlatego ja bawię się tutaj handicapy na underdogów. No ponieważ no ciężko typować mecz Anglia-Andora. Wiadomo, mamy jednego murowanego faworyta i możemy zgadywać handicap. Czy ma to sens? No nie, więc próbuję tutaj iść równą retoryką dla wszystkich meczy. Luksemburg, Serbia, Luksemburg +1. Luksemburg nie jest z tego ostatniego sortu. To jest, ta kadra potrafi niespodzianki robić. +1 za granicą siebie z Serbią. Ma to dla mnie sens. Mołdawia, Dania +1,5, bardzo dobry kurs, można wyżej też dać. Zależy też, czy Duńczycy będą chcieli. No, Szeryf Tiraspol pokazał, że można Real ograć, więc kadra, chociaż w tym Szeryfie no tam mało jest rodowitych graczy z Mołdawii, ale Ma to dla mnie po prostu, powtórzę się wielokrotnie, sens, tak, żeby w ten sposób grać. Polska, San Marino, San Marino plus 4, no zależy, ile ekipa lewego nastrzela. Wiadomo, Szwajcaria, Północna Irlandia, plus 1 Północna Irlandia. No, oni się mocno bronią, więc takie 0-0 jest to możliwe, chociaż dla mnie no faworytem jest Szwajcaria, więc za moment sobie zaprzeczę, bo mam jeszcze dla Was takie AKO. AKO będzie się składało z trzech meczy, w miarę pewne. To jest jedno z czterech AKO, które dałem na eliminacjach. Jeżeli interesuje Was więcej grania właśnie takich AKO na Totalbecie, gdzie mamy grę bez podatku przy trzech zdarzeniach powyżej kursu 1,3, no to zapraszam na grupę Patronite od 50 zł. Już macie AKO na dziś, tam wleciało dzisiaj 4 takie AKO na eliminację. Tutaj podaję Wam jedno, moim zdaniem pewniejsze. Powiedzmy Szwajcaria, jeżeli nie odwali, no to pokona tam Irlandię 1-0. Jest to dla nich do zrobienia, więc kadra jest zdecydowanie lepsza. Irlandia, no to jest ekipa trochę takich drwali mało technicznych i oni mogą tutaj się dobrze tylko wybronić. Ale no zdecydowanym faworytem będzie Szwajcaria. Wiem, zaprzeczę sobie, tylko pamiętajcie, tam gram schematem, a tu gram takim po prostu logiką, tak? To, co powinno się wydarzyć. Macedonia, Niemcy, myślę, że over 2,5 to powinna być formalność, bo Niemcy jak odpalą, to tych goli jest sporo. No i Chorwacja też dla mnie będzie faworytem w meczu ze Słowacją, mimo że nie błyszczy tak jak ostatnio, ale Słowaków powinna ograć. Nie jesteśmy Polską, Paulo Souzy, którzy dała ciała i <laughs> znaczy Chorwaci nie są Polską i ja myślę, że wygrają, więc kurs mamy 3,08 na AKO, możecie spróbować. Polecam, ja tak bym zagrał. Dobrze, jeżeli chodzi o dalsze typy, no to mamy dla Was Euro Corner. Przepraszam, w tej zakładce cornery, no i zobaczcie sobie, jak to wyglądało wcześniej. Tutaj 7000 mieliśmy zrobione tak samo, zostawiam, nie zmieniam tutaj od linii 5,5 do 8,5. Tutaj mieliśmy minus, tu mieliśmy plus taki, 4000 tu minus, tu plus. Więc ogólnie ten tutaj w tej ostatniej kolejce to w ogóle miazga 7585 zł, jeżeli każdy by zagrał każdą linię po 100. Oczywiście to jest tabelka poglądowa, możecie sobie zagrać i po 2 zł każdą linię. To nie o to tutaj chodzi, żeby kuponami wariować. No i tak, w tych rzutach rożnych przyjmuję tą samą zasadę under 5,5, 6,5, 7,5, 8,5. Oczywiście możecie sobie tylko 8,5 zagrać 4 razy, żeby nie uniknąć tej innej marży. Ja daję po prostu tym rozpisem, że te linie wyższe też wchodzą, chcę Wam w pewnym stopniu to pokazać i nie ma reguły, czy to będzie mecz taki, który powinno wchodzić, jak na przykład Andora, Anglia, że oni będą cisnąć. Nie, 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 bo oni czasem mogą tak grać, że nie będą chcieli tych kornerów generować, a w meczu, gdzie wychodzi, że powinien być under, czyli drużyny takie toporne, takie zestawienie topornych drużyn, powiedzmy Malta, Słowenia, no czasem Gruzja, Grecja, może być całkiem odwrotnie. To jest dziki rynek, tutaj nie ma żadnej reguły, więc ja zostaję przy tym zostawieniu, bo mi super działa od euro.
Mega jest na tym zysk. Oczywiście powiecie, że większość z Was nie będzie miała gdzie to zagrać, no bo jak ktoś mieszka w Polsce, no to bukmacherzy raczej te rzuty rożne tak traktują po macoszemu, macie tylko te główne linie, ale jak ktoś już mieszka na przykład w Wielkiej Brytanii, w Holandii, gdzie zaraz też, znaczy może w Holandii nie najlepszy przykład, bo tam dopiero Bet365 będzie wchodził, ale Wielka Brytania czy inne Niemcy i ma dostęp do na przykład tego bukmachera, no to ma mega, mega wielką ofertę, ale to nie tak, że tylko oglądają gracze tutaj zagraniczni, bo jednak większość graczy jest z polskich, no więc pokazywałem wam wcześniej jakiś patent, że jeżeli chcecie sobie te rzuty rożne się pobawić, no to możecie je zrobić na etapie bet buildera. Jest to w pewnym meczu, w pewnym sensie obejście, tak? Ale Noblebet naprawdę podoba mi się z tego względu, że mamy te handicapy azjatyckie i mamy właśnie tą opcję tego bet buildera i różnych kombinacji rzutów rożnych. A jeszcze zapomniałem wam powiedzieć, że <clears throat> przed tym, jak obejrzycie ten film, no to macie jeszcze dwa półfinały Ligi Narodów, UEFA, Włochy, Hiszpania. No pewnie te typy to już wylądują tam na grupę zamkniętą, bo tu nie dogrywałem ich, żeby po prostu ten film wleciał z eliminacjami na czas. Więc dlatego mówię tutaj o tej zmiany formatu, czy po prostu krótsze filmy z mniejszą tabelką nie będą lepsze niż po prostu 2-3 dłuższe, gdzie ja muszę się spinać terminami, więc proszę was w komentarzu, zostawcie opinię. No i tak, mając taki mecz, jeżeli byśmy chcieli sobie zagrać same rzuty rożne, no to będziecie mieli raczej główne linie od 9 do 11 pewnie, ale jeżeli wejdziemy sobie w opcję takiego meczu Włochy-Hiszpania w Bet Builder i weźmiemy sobie rzuty rożne suma, bo nas interesuje, no to mamy już 5,5 do 13,5, więc naprawdę wystarczające linie. Weźmy sobie poniżej 5,5, dodajemy taką selekcję. No i jaki jest haczyk, że po prostu jedna selekcja w Bet Builderze nie przejdzie. Więc co możemy zrobić? Dołożyć sobie na przykład sumę goli. No wiadomo, to jest tak zwany pewniaczek, ale nie zawsze taki pewniaczek może nam wyjść, ale powiedzmy statystycznie 1 na 10 powinien nam siąść, jeżeli chcemy sobie, no raczej w takim meczu gol powinien się pojawić, powinien, bo różnie może być. Dodajemy taką selekcję i już mamy 6,70 kupon. Włochy, Hiszpania. I tak można sobie pokombinować na BetBuilderze. A jeszcze powiem coś innego. Oczywiście kursy na te rzuty rożne nie są na ten moment wystawione, więc ja tylko przyjąłem schemat z poprzednich rożnych, że mniej więcej tak one się prezentowały. Jeżeli grają drużyny, powiedzmy Polska z San Marino, no to raczej bukmacher stawia, iż w tym meczu będzie sporo rzutów rożnych, że Polska będzie obijała tych kelnerów, tak, z San Marino. Ale niekoniecznie musi tak być, a w meczach właśnie takich topornych jak Malta, Słowenia, to raczej tych rożnych powinno być mniej. Ale mówię wam, działa jest to jest, nie ma co nad tym myśleć, bo to jest dziki rynek i tu w każdym meczu może być całkowicie odmiennie, więc takie kursy myślę, że one powinny być realne.
Więc to jest tabela poglądowa. Jak wy chcecie grać rzuty rożne i po prostu ufacie po poprzednich wyczynach z eliminacją i z euro, bo był naprawdę gruby, gruby na tym zarobek, no to spróbujcie, a my rozliczymy, czy kolejny raz nam to zastosowanie wyjdzie. No i myślę, że tyle. Wszystko powiedziałem, co trzeba. Pamiętajcie, zostawcie like, suba, bądźcie na bieżąco i dzięki za jesteście, oby było zielono. Widzimy się w następnym filmie, też pewnie z eliminacji, bo poniedziałek, wtorek mamy kolejne mecze. Pozdrawiam, Mike, cześć.